Marsz Żonkila przeszedł ulicą Sienkiewicza w Kielcach. W pochodzie uczestniczyli między innymi parlamentarzyści, przedstawiciele władz samorządu miasta i województwa, oświatowych, uczniowie oraz przedszkolaki wraz z opiekunami. Wydarzenie, organizowane w ramach ogólnopolskiej kampanii Pola Nadziei, ma na celu między innymi zgromadzenie funduszy na prowadzenie hospicjum. W województwie świętokrzyskim głównym realizatorem akcji jest Caritas Diecezji Kieleckiej. Dzięki dotychczasowym zbiórkom udało się uruchomić hospicjum stacjonarne imienia Błogosławionej Matki Teresy z Kalkuty w Kielcach. W zespole hospicjalnym obejmującym hospicjum oraz zakład opiekuńczo-leczniczy są czterdzieści cztery miejsca. Trwają ostatnie prace wykończeniowe, jednak cały czas konieczne jest wspieranie codziennych potrzeb placówki.
Pola Nadziei to kampania nie tylko związana z utworzeniem czy doposażeniem hospicjum, ale także ze wspieraniem bieżącej działalności, ponieważ, ponieważ rzeczy bardzo szybko w hospicjum się zużywają, chociażby pościel, środki higieniczne, środki medyczne. Kontrakt N F Z-u nie obejmuje całości hospicyjnej opieki, więc to wsparcie jest, jest nieustannie potrzebne.
Ważnym elementem kampanii jest jej walor edukacyjno-wychowawczy.
To, że jedni ludzie są wrażliwi na krzywdę czy trudną sytuację innych ludzi, to świadczy o naszym poziomie cywilizacyjnym, o naszej wrażliwości, o, o naszym sercu. Dlatego mm, ze wszech miar trzeba wspierać wszelką aktywność, która jest skierowana do drugiego człowieka. I dlatego ja tu staram się już kolejny rok być w, w obecnym na tej, na tej, na tej akcji Pola Nadziei.
Hospicjum to placówka, w której znajdują się osoby szczególnie cierpiące. Może, może to życie dla nich jest szczególnie trudne, szczególnie ciężkie, naznaczone szczególnym doświadczeniem, ale ma taką samą wartość, ma swoją godność. Może to życie krótsze niż, niż innych osób, ale niemniej wtedy właśnie potrzeba naszej solidarności, naszej wrażliwości.
Patronat honorowy nad marszem sprawował prezydent Kielc.